Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Ceku. Oto kolejny odcinek z Age of Civilization 2. W tym odcinku powracam do serii z drugiej wojny światowej i oczywiście tu mamy naszą Polskę, Polskę estońską, tak, bo żeśmy podpisali we wcześniejszej rozgrywce Unię z Estonią, także tu mamy Unię polsko-estońską, także fantastycznie to wygląda. Ktoś mi tam w komentarzu napisał, żebym nazwał teraz ten kraj, naszą Polskę, Rzeczpospolitą Obojga Narodów, tylko że to chyba nie pasuje do końca, bo Rzeczpospolita Obojga Narodów to była Unia Polski z Litwą, a tu mamy Unię Polsko-Estońską, także to chyba nie do końca pasuje. W dzisiejszym odcinku to, co mogę Wam zaproponować, to wojnę z Niemcami. Wojnę z Niemcami, ale żeby tą wojnę wygrać, to musimy oczywiście na granicach z Niemcami ogarnąć nasze wojska. Mam bardzo dużo pieniędzy. Zauważcie, że nawet masakrycznie mi ta inflacja wzrosła, przez co jednak przychód maleje. Niestety przychód maleje, także szybko musimy te pieniądze wykorzystać. Aktualnie mam ekonomię na poziomie 237 tysięcy. Jeżeli chodzi o trzecią Rzeszę, no trzecia Rzesza też wcale takiej małej tej ekonomii nie ma. Więc w razie problemów, słuchajcie, tutaj poproszę ewentualnie Francuzów o pomoc, tak? Francuzów o pomoc. Ewentualnie Austrię, Szwajcarię, zobaczymy jeszcze, nie? Ale jakby coś się złego działo, to tutaj Francuzów poproszę o pomoc. No i jeżeli starczy czasu jeszcze, no to wtedy może na taki deser po prostu jeszcze tutaj postaram się pokonać Austriaków i Szwajcarów, ale to zobaczymy. Na razie musimy się zająć przede wszystkim trzecią Rzeszą. I tutaj patrzcie, ile mam wojsk. Tutaj na wschodzie mam bardzo dużo wojsk. Także muszę to wszystko przenieść na granicę najlepiej. 4000, wow. I oczywiście zaraz dokupimy sobie jeszcze bardzo, bardzo dużo tutaj jednostek. Myślę, że tutaj naprawdę będzie trzeba się solidnie przygotować, bo jednak z Niemcami to nie są przelewki. Sami wiecie, jacy byli historyczne Niemcy, jakie były. W sumie to nie były Niemcy, tylko to była Trzecia Rzesza, tak? Dobra. Okej, tutaj, o, tu mam jeszcze moich fantastycznych żołnierzy, ale graniczę tutaj z Trzecią Rzeszą. Mam tutaj dostęp do Trzeciej Rzeszy, także w sumie ja te wojska przeniosę tylko stąd tutaj. I będziemy mieli dostęp do tych ziem niemieckich, okej.
Teraz tak, co jeszcze? Przenieść do... Czekajcie, czekajcie, tutaj, ok. Tutaj, przenieść do... I wszystkie jednostki, co mam tutaj na granicę. Ok. Wiecie, no szkoda, szkoda, szkoda po prostu tego nie wykorzystać, nie? Szkoda tego nie wykorzystać, więc wszystko, co mam, to od razu przenoszę na granicę z trzecią Rzeszą. No i tutaj teraz mniej więcej trzeba jeszcze dokupić, nie? Trzeba tu jeszcze dokupić jakieś jednostki. No i najlepiej wszędzie, gdzie się da, a pieniędzy mam mnóstwo, więc tutaj raczej wielkiego problemu nie będzie. Widzicie, co tu się aktualnie dzieje. Naprawdę tutaj wow, wow. Jeżeli chodzi o moje jednostki tutaj, to fantastycznie to wygląda. Tutaj 7000, wow. Wiem, że zaraz naprawdę będę miał balans dużo mniejszy, tak? Balans dużo mniejszy, czyli przez takie coś będę dużo mniej zarabiał, ale to nie ma znaczenia, dlatego że mam, zauważcie, bardzo, bardzo, bardzo dużo pieniędzy w skarbcu, prawie pół miliona, tak? 430 tysięcy prawie, także wow. Tutaj, ok. Oczywiście nie polecam w normalnej rozgrywce kupowania tylu, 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 tylu jednostek wojskowych, dlatego że wtedy wojsko będzie zabierać bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Zauważcie, że już jak przychody mi zmalały, tak? Już teraz tylko 4000 zarabiam. No także słabiutko. Tu mam jakąś śmieszną wojnę z Irakiem, ale oczywiście tutaj szybkie rozmowy pokojowe i Irak da nam spokój. Tak jak się spodziewałem, rozejm z Irakiem. No, to jest normalne, to jest normalne. Czasami trzeba tutaj tak to ogarnąć. Tutaj dokupię jakieś jednostki, chociaż tutaj słabo. O, tutaj dokupię i przeniosę tu. Dobra, git. Teraz przeczekajmy, zeskipujmy trochę rund. I tutaj mam punkt technologii do utrzymania wojska dam. Do utrzymania wojska. Zaraz sobie podpiszemy pakciki, żeby nikt nam tutaj nie przeszkadzał. A co tu się dzieje? Szok! Szok! Francuzi zaczęli wojnę z Niemcami, więc tutaj chyba, wiecie co? Ja to widzę tak. Patrzcie, co się dzieje. Indie brytyjskie zaatakowały Niemcy. Francuzi zaatakowały Trzecią Rzeszę. Wow! Wiecie co? Podpisuję pakcik o nieagresję z Rosją i chyba atakuje Trzecią Rzeszę. Nie ma co czekać, żeby przypadkiem nam Francuzi nie zabrali tutaj ziemi niemieckich, bo kurczę, też bym chciał coś mieć dla siebie jednak. Okej, dyplomacja. Pakt o nieagresję z Rosją. I dobrze, dobrze więc. Sprawdźmy, jak to wygląda na granicach. W sumie na granicach naprawdę mam tutaj dużo tych jednostek, więc powinniśmy to ogarnąć. No i słuchajcie, ja sobie tutaj zapisuję gierkę.
I atakuje Trzecią Rzeszę. Szok! Jestem naprawdę, to co tu się dzieje, to ja myślałem, że to nie będzie tak wyglądać, ale dobra. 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 Mam nadzieję, że tutaj to wszystko się uda, że no, uda nam się to wszystko ogarnąć bez żadnych tutaj problemów wielkich. Przeniosę w razie tutaj, czego jeszcze, te jednostki. To też sobie przeniosę tutaj na granicę. W Gdańsku jeszcze mam jakieś jednostki i sprawdzamy, co się właściwie tu będzie działo. Jestem w szoku, że no nic nie zapowiadało walki Francuzów z Trzecią Rzeszą, naprawdę. Szok. Jestem w szoku, mega. Dobra. Tutaj jednak, o, Trzecia Rzesza jednak tutaj już odebrała jednak te ziemie francuskie. Znaczy, co ja mówię? No tak, Trzecia Rzesza odebrała ziemie francuskie, bo tu Francuzi przejęli, ale już widzicie, że jest taka dziura i Trzecia Rzesza jednak odżyła. No, ciekawa sprawa, ciekawa, kurde sprawa. Szok jak dla mnie. Tutaj, tu już mamy przejęte, to już mamy przejęte, więc tutaj jest spokój właściwie. I lecimy dalej. No tak, no teraz Trzecia Rzesza jest w ogóle nieogarnięta, nie wiadomo co się dzieje. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, panowie. To nie jest takie hop siup. Myślałem, że tu będzie easy, a tu jednak, kurczę, panowie z Trzeciej Rzeszy próbują mnie postraszyć, ale szybko im to wybije z głowy, bo jednak tutaj mam mnóstwo pieniędzy i mnóstwo jednostek wojskowych. Ja jeszcze sobie tu przeniosę w razie czego i idziemy. No tak, bo to jest właśnie to, że niby Francja zaatakowała, ale chyba Niemcy się dobrze też bronią tutaj. Czekajcie, sprawdzę te Indie brytyjskie. No w Indiach brytyjskich tutaj fantastycznie Niemcy przestały istnieć. Dobra. Okej. O kurczę. Dobra. Tutaj panowie z Niemiec coś mi tutaj próbują chyba powiedzieć, ale no przykro mi, no chyba nie dadzą rady mi tego powiedzieć. Nie wiem właściwie co oni tu planują zrobić. Tutaj dorekrutuję i w Pradze dorekrutuję. 2000 starczy. Dobra. Tu można powiedzieć, że w tym momencie mamy sprawę ogarniętą. Sprawę mamy ogarniętą, bo tutaj już Niemców nie ma, tutaj Niemców nie ma. Tutaj jest jedna ziemia niemiecka jeszcze i tutaj jest jedna ziemia niemiecka, a więc I co? I w tym momencie nie ma trzeciej Rzeszy. Rozumiecie to? Ja mógłbym tę ziemię sobie szybciutko przejąć, elegancko, tylko boję się, wiecie co? Boję się tego, że jeżeli wezmę rozejm z Niemcami... Czekajcie, tu mi pokazuje 63% ziem. 63% ziem niemieckich? To gdzie są jeszcze? No wiem, że ziemie niemieckie są tutaj po stronie francuskiej, ale kurczę... Chyba że jeszcze gdzieś indziej są Niemcy. A ja o tym nie wiem. Czekajcie, Trzecia Rzesza. Tu mamy Francję, Belgię, Cesarstwo Etiopii. Sprawdźmy w razie czego, bo tutaj no nigdy nic nie wiadomo. Francuzi, Finlandia. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Także słuchajcie. To jeszcze nie koniec tej wojny. Tutaj muszę zrekrutować jak najszybciej wojska i jednak tą trzecią Rzeszę tutaj wyjaśnić na terenach skandynawskich. Na terenach skandynawskich, czyli tutaj w Rydze. Oczywiście rekrutuję wojska. Tutaj rekrutuję wojska. W Tallinie rekrutuję wojska i zaraz pójdziemy na tych Niemców. Tutaj mam oczywiście kwestie związane z chorobami, z asymilacją. Na razie się tym nie zajmuję, bo musimy ogarnąć dobrze tą wojnę. Tak. No tego się nie spodziewałem, że tutaj Trzecia Rzesza aż tyle ziem sobie odbierze w Skandynawii, ale kurczę, no dobra. Przenieść do. Okej. Przenieść do. Dobra. Stąd przeniesiemy do. Okej. Myślę, że przenieść do. Okej, chyba starczy. No i git. Git. Tu mamy trzecią Rzeszę. Nie, to jest... O! To jest ciekawa sprawa. Tu trzecia Rzesza sobie praktycznie przejęła pół Skandynawii. Finlandczycy mają tutaj swoją wysepkę, jakiś Mariehamny. Okej. Także lecimy do przodu. Okej, tu mamy 9000. Elegancko. Sobie punkcik technologii dodam do utrzymania wojska, bo widać, że już jesteśmy na minusie, nie? Także trzeba ogarniać to. Dobra, tak po połowie. Rozdzielimy sobie wojska. Elegancko. No jestem na minusie, ale mam duży zapas. Nie muszę żadnych pożyczek brać, więc tam mogę spłacać te długi bez problemu sobie. To jest już Norwegia. Tu mamy trzecią Rzeszę, okej. Sprawdzić, gdzie jest ta trzecia Rzesza jeszcze. Trzecia Rzesza jeszcze jest tutaj po prawej stronie, nie? No dobra.
Dobra. No to wam powiem, że jestem zaskoczony mega. Jestem zaskoczony mega tym, co tu się właściwie stało, bo kurczę, ja chciałem jednak te Niemcy samemu sobie zagarnąć, a jednak Francuzi się włączyli do tej wojny. No i tak to wygląda, a nie inaczej. Więc napiszecie mi w tym odcinku, znaczy w komentarzach pod tym odcinkiem, czy to już jest według was finał tej serii. Ja na pewno zatytułuję ten odcinek jako finał wojny z Niemcami, tak? Finał wojny z Niemcami, na pewno coś w tym stylu. A czy jeszcze będziecie chcieli, żebym prowadził tą serię, to mi napiszecie oczywiście w komentarzach. No i tyle, nie? Bo tak mi się wydaje, że jeżeli Niemcy przestaną istnieć, no to tak na logikę, nie? To chyba o to chodziło w drugiej wojnie światowej, żeby jednak Niemców pokonać. No ale dobra. I okej. Dobra. I teraz rzeczywiście 100% ziem niemieckich. Można powiedzieć, że aktualnie no to jest chyba już wszystko. Dobra, rozmowy pokojowe. Raz, raz. I wszystkie te ziemie niemieckie, które żeśmy przyjęli, to zagarniamy do naszej wspaniałej Polszy polsko-estońskiej, tak? Dobra. Elegancko tutaj mamy jeszcze w Skandynawii. No w ogóle to jest fantastyczne, że Polska w tym momencie będzie miała dostęp do ziem skandynawskich. Wow. Także elegancko jakaś tam rybka i fryteczki typowo prosto ze Szwecji, tak? Bo to są jednak chyba, tu jest część ziem szwedzkich i część ziem finlandzkich. Także ładnie, ładnie. Wyślij żądania. No i elegancko, widzicie? Udało nam się. Tu mamy Polska, Estonia, tu Polska, Estonia. Także Niemcy zostały pokonane moim zdaniem. Nie wiem, co Francuzi jednak tutaj planują. Czy oni sobie tę ziemię zagarną, czy Indie Brytyjskie też tę ziemię sobie zagarną. To jest bardzo ciekawe. Spojrzę, ile my mamy teraz ekonomii. No 300 tysięcy prawie ekonomii. Tutaj dodamy sobie punkcik do... Ach, niech będzie przyrost populacji. No i tyle, no słuchajcie, no. Sądzę, że w tym odcinku to wszystko. Bardzo, bardzo, bardzo taki w miarę krótki ten odcinek, bo szczerze wam powiem, że się nie spodziewałem, że jednak Francja i Indie Brytyjskie się tutaj jednak do tej wojny włączą, bo gdyby nie oni, to ja podejrzewam, że ta wojna byłaby dużo trudniejsza, bo jednak Niemcy tutaj mieliby chyba lepszy komfort, tak, by się bardziej skupili na wojnie ze mną, a tak to musieli się skupić na wojnie z Francją, z Indiami Brytyjskimi, no i w sumie jednak ta potyczka z Niemcami koniec końców stała się bardzo prosta, więc no Trzecia Rzesza została wyjaśniona w tym odcinku. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Oczywiście nie obrażę się, jak dacie łapkę w górę i tutaj subskrypcję, tak? Szczególnie nowe osoby, jak dadzą subskrypcję, to nie ominie ich żaden odcinek z Age'a, więc no moim zdaniem byłoby fantastycznie. No i z mojej strony to tyle, także trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Hej!